Dzień dobry, z tej strony Zbigniew Alejster. Jestem konsultantem technicznym w firmie SolidExpert. Jakiś czas temu na naszym portalu solidmania pojawił się artykuł na temat różnych możliwości wstawiania gwintów w programie SOLIDWORKS. Jedną z omawianych metod jest użycie operacji gwint. W tym materiale chciałbym pokazać Państwu, w jaki sposób możemy rozszerzyć domyślną bibliotekę gwintów tej operacji o swoje własne, niestandardowe pozycje. Zaczynajmy. Na początku musimy utworzyć nową część i narysować szkic zawierający przekrój naszego nowego gwintu. Ja pozwoliłem sobie przygotować taką część wcześniej. Istotną kwestią jest to, aby taki szkic zawierał nie tylko sam kształt przekroju gwintu, ale również linię pomocniczą definiującą skok gwintu. Aby to wykonać, wchodzę do edycji szkicu, wybieram operację linia środkowa i rysuję ją pionowo. Następnie wymiaruję. Określmy, że nasz skok gwintu będzie równy 12 mm. W tym miejscu warto wspomnieć o jednej istotnej kwestii, mianowicie lokalizacji początku układu współrzędnych szkicu względem naszego profilu. Jest to o tyle ważne, że początek układu współrzędnych będzie brany jako domyślny punkt wstawienia naszego gwintu do operacji. Gdy mamy już narysowany nasz profil, wychodzimy z edycji szkicu. Zanim jednak go zapiszemy do naszej biblioteki, warto sprawdzić, w którym miejscu znajduje się nasza domyślna lokalizacja plików z profilami gwintów. W tym celu przechodzę do opcji programu, pozostaję w zakładce Opcje systemu, przechodzę do lokalizacji plików i z menu rozwijalnego wybieram pozycję Profile gwintów. Widzimy, że domyślną lokalizacją jest dysk C, program data. Widoczna na filmie lokalizacja biblioteki profili gwintu jest standardowa przy domyślnych ustawieniach instalacji oprogramowania SOLIDWORKS. Teraz, gdy widzimy, gdzie musimy zapisać nasz profil, wychodzimy klikając przycisk Anuluj, a następnie zaznaczamy w drzewku nasz szkic. Po zaznaczeniu szkicu wybieram polecenie Zapisz jako Wybieram rozszerzenie, w jakim chciałbym zapisać mój element biblioteki. Domyślnym rozszerzeniem dla elementów biblioteki jest rozszerzenie SLD-LFP. Po wybraniu rozszerzenia przechodzę do wcześniej sprawdzonej lokalizacji biblioteki profili gwintu. Wybieram ją, a następnie zapisuję mój profil. Po poprawnym zapisaniu naszego elementu do biblioteki pozostaje nam już tylko upewnić się, czy przy naszym szkicu w drzewku pojawiła się literka L, a następnie na jakimś modelu zweryfikowanie poprawności działania polecenia gwint z wykorzystaniem naszego profilu. W tym celu uruchomię wcześniej przygotowany model, wybiorę polecenie gwint, a następnie uzupełniam wszystkie wymagane pola do stworzenia naszego gwintu. Wskazuję lokalizację, następnie wskazuję geometrię odniesienia dla początku naszego gwintu i wstawię parametr odsunięcia. Niech zostanie nasze domyślne 10 mm. Status końca pozostawię jako obroty i wskażę, że ma być wykonanych 5 obrotów gwintu. Jako typ pojawił się nasz gwint specjalny. Dalej wybieramy rozmiar. Ponieważ tworząc nasz profil gwintu nie definiowaliśmy rozmiarów, mamy tylko jeden domyślny. O definiowaniu rozmiarów za chwilę sobie powiemy. Zwróćmy tylko jeszcze uwagę, że domyślnie mamy polecenie wytnij gwint. My zmieńmy to na wyciągnij gwint. Ponieważ ta operacja wciąż nam nie odwróciła gwintu, wybieram polecenie lustro profilu i akceptuję. Wszystko działa poprawnie. Tak jak wspomniałem przed chwilą, przy definiowaniu naszego profilu gwintu nie stworzyliśmy rozmiarów. Rozmiary gwintu definiujemy za pomocą tworzenia nowych konfiguracji. Aby to wykonać, wrócę z powrotem do naszego profilu gwintu.
Przejdę do zakładki Menedżer konfiguracji i tutaj mamy jedną domyślną konfigurację. Zmieńmy dla niej nazwę na 5 razy 12. Aby stworzyć nową konfigurację, klikam Ctrl-C, Ctrl-V, uaktywniam ją i od razu zmieniam nazwę na załóżmy 6 razy 14. Kiedy mam stworzoną nową konfigurację, wracam z powrotem do drzewka projektu, wchodzę w edycję szkicu i zmieniam interesujące mnie parametry. Zamiast 5 mm ustawię sobie wymiar na 6. Tylko tutaj muszę bardzo mocno uważać, aby zmiana tego parametru dotyczyła tylko i wyłącznie tej konfiguracji. Następnie przechodzę do edycji kolejnego wymiaru i tutaj również zmieniam wymiar z 12 na 14 i wybieram, aby ta zmiana dotyczyła tylko tej konfiguracji. Klikam OK. Wychodzę z edycji szkicu i wybieram zapisz. Sprawdźmy, czy działa. Przechodzę z powrotem do naszego modelu testowego. Ponieważ zmieniliśmy konfigurację w naszym profilu gwintu, wchodząc w edycję operacji otrzymamy komunikat, że wcześniej zdefiniowana przez nas konfiguracja domyślna już nie istnieje. Klikamy OK i to, co nam pozostaje, to zmienić rozmiar gwintu na którąś z konfiguracji, które przed chwilą utworzyliśmy. Przetestujmy, czy konfiguracja 6x14 będzie poprawnie działała. Akceptuję. Jak widzimy, wszystko zadziałało. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę.